Moje plany na przyszłość na pewno są muzyczne, że tak powiem. Na pewno będę wiązała je z rozwijaniem siebie, rozwojem osobistym, rozwojem takim, że przykładowo też chciałabym się nauczyć gry na wielu instrumentach, zapisać też się do szkoły muzycznej, bo kiedyś chodziłam, ale znowu chciałabym to kontynuować. Niewykluczone jest to, że znowu bym wzięła udział może w Szansie na sukces albo w Must Be The Music. Na pewno mogę zdradzić Państwu, że przede mną jest wydanie teledysku muzycznego, na którego się już zapatruję od dawna i nie mogę się doczekać, aż go wydam. Więc to jest też spełnienie moich marzeń. No a może kiedyś Eurowizja. Więc to jest też takie jedno z moich marzeń, więc nic nie jest wykluczone, ale na pewno wiem to, że idę do przodu i oprócz tej ścieżki muzycznej idę też ścieżką taką plastyczną, że tak powiem, bo jesteśmy też w takiej sali, gdzie to jest taka galeria sztuki, gdzie możemy tutaj zobaczyć obrazy.
Kto to wie, tak.
Właśnie się zdziwiłam, jak tutaj przyszłam, bo też to jest moja bajka, w której się dobrze odnajduję.
Tak, bo ty malujesz, tak.
Więc tak, i właśnie też moim pomysłem jest to, żeby zrobić taką wystawę moich obrazów, na którym zaśpiewam i będzie taki mój mały koncert.
Julia, spotykamy się niemal po roku od tej chwili, od tego momentu, kiedy już zakończyła się twoja przygoda z The Voice of Poland. Co się potem wydarzyło?
Na pewno opadły emocje i na pewno przyszło dużo więcej pomysłów na mnie, jak i na moją postać wokalną i artystyczną. Także mogę powiedzieć, że wiele się działo, ponieważ po występie w The Voice zostałam zaproszona między innymi do Pytania na śniadanie, gdzie też na Międzynarodowy Dzień Romów 8 kwietnia miałam okazję również wystąpić jako też uczestniczka The Voice of Poland. No i też miałam okazję opowiedzieć, jak to jest u Romów, o naszej tradycji, o naszej kulturze, więc to było bardzo takie spełnienie moich marzeń, bo też gdzieś tam marzyłam, żeby wystąpić w tym programie. Szczególnie kiedy na co dzień właśnie widzimy ten program w telewizji, jak leci codziennie. Między innymi też występowałam na różnych wydarzeniach. Zostałam zaproszona na Do Domu Kultury na występy, żeby też się zaprezentować. Między innymi dla hospicjum.
Widziałem cię w szkole gdzieś tam, prawda?
Tak, w szkole też śpiewałam.
Mhm.
Też właśnie z dziećmi. Też było takie organizowane Mam Talent i ja przyszłam właśnie jako gość wystąpić. I to było bardzo miłe, kiedy po występie dzieci do mnie przybiegały przytulać się i od razu autograf, czy to nawet na koszulce, na butach, bo właśnie to było dla mnie takie wow, nie? Że już takie małe dzieciaczki widzą tą moją postać, widzą mnie i w jakiś sposób podziwiają to, co robię. Więc
To jest ogromna odpowiedzialność, kiedy wychodzisz do ludzi i oni widzą w tobie osobę, która jest rozpoznawalna, prawda? Która odniosła jakiś tam sukces.
tak, dokładnie.
Potrafiłaś to udźwignąć, jak już ten program się skończył?
Potrafiłam to udźwignąć, ale też musiałam to udźwignąć. No to było spełnienie moich marzeń, The Voice. Teraz już ta przygoda z The Voice się skończyła, ale widzę, że ten program dla mnie był bardzo promujący, bardzo dał mi wielkie doświadczenie. Myślę, że tak jak Michał Szpak mówił, że te doświadczenie daje wam takich 5 lat takiego muzycznego dorobku, więc to jest, ja się z tym zgodzę i to jest jak najbardziej prawda. Mogłam się obyć tam ze sceną, z widownią. Poznałam wielu idolów z mojego dzieciństwa. Obyłam się z kamerą, z mikrofonem. Miałam okazję też być malowana, być uczesana, mieć różne stroje i przede wszystkim być w tej atmosferze, w jakim byłam w tym programie i poznać tak fantastycznych artystów. I w moim wieku, i młodszych, i starszych, bo The Voice of Poland się nie zamyka na jakąś tam wiekową różnicę, więc no, to jest bardzo takie satysfakcjonujące dla mnie.
Kiedy wyszłaś na scenę w The Voice, to widzieliśmy Julkę taką bardzo silną, która jednym palcem gasiła swoje rywalki, swoją konkurencję. Gdybyś dzisiaj miała ponownie wyjść na tą scenę, jakby to wyglądało?
Na pewno wyglądałoby to nieco inaczej, bo na pewno aż tak bym się nie stresowała. Byłabym bardziej pewna siebie na pewno. I co jeszcze? No po prostu wiedziałabym, żeby pokazać jeszcze więcej tego po prostu serducha, że tak powiem, bo no bycie pewną siebie, bycie sobą na scenie jest najważniejsze, bo nie powiem, że nie byłam, ale ten występ w The Voice dużo mi dał.
To jest, wiesz, to były ogromne emocje, bo widzieliśmy osobę z mniejszości która po prostu ogromnym talentem weszła w świat show biznesu, prawda?
Tak.
Nie miałaś takiego, znaczy inaczej, miałaś potencjał w swoich płucach, wiesz, w swoim głosie, ale na pewno na tle tych innych osób, które tam były, które miały jakieś swoje własne zespoły, jakieś własne projekty, to prawdę mówiąc, można było odnieść takie wrażenie, że na początku odpadniesz, a tymczasem ty doszłaś bardzo daleko. To jest ogromny sukces. Postrzegasz to jako takie swoje zwycięstwo? Nawet to, że odpadłaś, że nie dostałaś się do finału?
Jako dla mnie myślę, że postrzegam to jako zwycięstwo, bo dojście do tak dalekiego, że tak powiem, momentu w tym programie jest lada wyzwaniem.
Mhm.
A przede wszystkim dla mnie to było marzenie, samo wystąpienie w tym programie. Więc każdy etap był dla mnie bardzo satysfakcjonujący i po prostu taki, że chociaż mogłam wyjść na tą scenę, to już mi dawało takie po prostu wow, takie uczucie, na które zawsze czekałam, mogę tak powiedzieć, na które zawsze czekałam. Bycie w telewizji, spotkanie Thompsona i Barona, <laughs> bo oni wiem, że właśnie od początku tam są, a jeszcze bycie w ich drużynie. No to było cudowne.
Słuchaj, widziałem takie sceny i też mówiliśmy o takich scenach, że jechały auta autostradą właśnie z flagami romskimi w chwili, kiedy ty występowałaś na tej scenie. Czy społeczność romska zyskała? To widać właśnie.
Myślę, że jak najbardziej zyskała.
Mhm.
Może nie z tego powodu, że po prostu ja wystąpiłam, bo po prostu no, wystąpiłam jako też Romka, jako Polka, tak, ale po prostu, że jestem częścią tej tradycji kultury i że moi rodacy to widzieli, to usłyszeli i gdzieś tam zobaczyli, że o, nasza gdzieś tam występuje, że gdzieś tam jest, że Romki, Romowie, młodzi ludzie nie zatrzymują się w domach, nie zatrzymują się w miejscu, tylko rozwijają się dalej.
Tak.
No i chcą gdzieś tam pokazywać te talenty. I myślę, że to jest prawda, bo też widziałam, że od razu po pierwszym odcinku, po wyemitowaniu mojego występu, weszłam na Facebook i normalnie cały Facebook się palił, cały czas udostępniano mój filmik, też inne później występy udostępniano. Też dzięki temu zapraszano mnie, tak jak mówiłam, na różne takie wydarzenia romskie, ale i nie tylko, bo też zostałam zaproszona właśnie do tych szkół, do domów kultury, też do Warszawy na różne wydarzenia, więc to bardzo dużo mi dało i myślę, że Romom i Romkom też, że widzą, że nasza kultura i nasi ludzie po prostu też mają jakieś zainteresowania, pasje, no i że możemy pokazać światu, kim jesteśmy i że prowadzimy ten dialog z innymi kulturami i z innymi narodowościami. Więc to jest takie fajne, że nie zamykamy się tylko w naszej kulturze i że jesteśmy tylko między swoich, tylko też wychodzimy na zewnątrz i między innymi dlatego powstały różne fundacje romskie, Centrum Promocji Kultury Romskiej, różne są po prostu takie
Inicjatywy.
fundacje, tak, inicjatywy, więc to jest bardzo dobre.
Mhm. My rozmawiamy w Miejskim Ośrodku Kultury w Kędzierzynie-Koźlu, gdzie za ścianą w sali kinowej odbywa się Festiwal Kultury Romskiej.
Dokładnie.
I jest mnóstwo dzieci, które nie tylko romskich, które właśnie są przebrane w te barwne stroje i tańczą, i śpiewają, i właśnie odgrywają różne scenki.
Tak.
Jak sądzisz w ogóle, bo to, że stałaś się tak bezwiednie ambasadorem właśnie kultury romskiej, to jest niezaprzeczalne. Jesteś w stanie na przykład pójść w takim kierunku, żeby jeszcze bardziej integrować, jeszcze bardziej jednoczyć właśnie i nas, Polaków, i Romów, chociaż wszyscy jesteśmy Polakami, tak, właśnie w jedno społeczeństwo, w jeden organizm.
Mhm, dokładnie. Myślę, że jestem gotowa i już w jakimś stopniu się do tego przyczyniam i buduję ten dialog pomiędzy Romami a właśnie innymi kulturami. No i myślę, że to jest bardzo ważne. Bardzo ważne, żeby po prostu łączyć te kultury, te wszystkie obyczaje.
Łączyć, a nie dzielić przede wszystkim, prawda?
Łączyć, a nie dzielić, to tak, to jest bardzo dobre właśnie, dobrze powiedziane. No i jestem na to gotowa, bo już tak jak powiedziałam, już teraz to robię.
A te plany na przyszłość, jak one wyglądają?
Moje plany na przyszłość na pewno są muzyczne, że tak powiem. Na pewno będę wiązała je z rozwijaniem siebie, rozwojem osobistym, rozwojem takim, że przykładowo też chciałabym się nauczyć gry na wielu instrumentach, zapisać też się do szkoły muzycznej, bo kiedyś chodziłam, ale znowu chciałabym to kontynuować.
Niewykluczone jest to, że znowu bym wzięła udział może w Szansie na sukces albo w Must Be The Music. Na pewno mogę zdradzić Państwu, że przede mną jest wydanie teledysku muzycznego, na którego się już zapatruję od dawna i nie mogę się doczekać, aż go wydam. Więc to jest też spełnienie moich marzeń. No a może kiedyś Eurowizja. Więc to jest też takie jedno z moich marzeń, więc nic nie jest wykluczone, ale na pewno wiem to, że idę do przodu i oprócz tej ścieżki muzycznej idę też ścieżką taką plastyczną, że tak powiem, bo jesteśmy też w takiej sali, gdzie to jest taka galeria sztuki, gdzie możemy tutaj zobaczyć obrazy.
Kto to wie, tak.
Właśnie się zdziwiłam, jak tutaj przyszłam, bo też to jest moja bajka, w której się dobrze odnajduję.
Tak, bo ty malujesz, tak.
Więc tak, i właśnie też moim pomysłem jest to, żeby zrobić taką wystawę moich obrazów, na którym zaśpiewam i będzie taki mój mały koncert z poczęstunkiem. Myślę, że czegoś takiego jeszcze nie było tutaj w Kędzierzynie, więc ja spróbuję podołać temu zadaniu. Tylko muszę jeszcze uzbierać więcej obrazów, ale moje obrazy na pewno będę publikowała na Facebooku czy na Instagramie, więc na pewno Państwo będą mogli je niedługo zobaczyć, będą na pewno ukazane, a termin wystawy też za niedługo podam.
Jeśli tak nawiązując do Eurowizji, to przecież Edyta Górniak kiedyś, prawda?
Dokładnie, Edyta Górniak.
Miała ogromny sukces, tak.
Z utworem To nie ja.
Tak.
Piękny utwór.
Tak, ja wiem, że ty jesteś bardzo uniwersalna, jeśli chodzi o dobór piosenek. Ten teledysk, który planujesz, to będzie repertuar jaki dokładnie?
To będzie utwór po polsku, bo chciałabym też, żeby moje utwory nie zamykały się tylko na język romski, tylko też na polski, bo no na polski, na angielski, no różne, ale przede wszystkim ten polski, bo żyjemy w Polsce i w Polsce każdy zna ten język i najlepiej się w nim odnajduje.
Mhm. Tak.
I też bardzo dobrze by było, aby każdy rozumiał piosenki i tekst, o którym śpiewam. Więc na pewno to będzie utwór taki nowoczesny. Ja bardzo też się lubię w gatunku pop, R&B.
Dałaś tego próbkę, tak.
Tak. Więc ja bardzo się w tych gatunkach muzycznych odnajduję i będzie coś takiego. Na pewno to będzie taka odsłona, której jeszcze nie było z mojej strony. Może będą jacyś tancerze w tym teledysku. No także bardzo dużo, na bardzo dużo rzeczy się zapatruję i myślę, że to będzie w jakimś tam stopniu zaskoczenie ze strony widzów.
Miałaś takie propozycje współpracy z innymi twórcami? Z innymi muzykami, tak?
Z innymi miałam, bo też nie wiem, czy Państwo kojarzą, jedną edycję wygrała Michelle Siwak właśnie w The Voice Kids. Również w The Voice Kids wybiła się bardzo znana Wiktoria Gabor.
Tak.
I ja teraz The Voice of Poland. No i byłyśmy uznane i w sumie jesteśmy za takie no, trzy Romki, które no, wzięły udział w tych programach i które podbiły te wyświetlenia, te programy jako Romki. I zapadł taki pomysł, że moglibyśmy kiedyś stworzyć jakiś właśnie teledysk, jakiś utwór razem, we trójkę. Ale czy to się uda, zobaczymy, bo każda z nas ma jakieś tam swoje plany, jakieś tam muzyczne wydarzenia, które się cały czas dzieją intensywnie, więc nie jest to wykluczone, że kiedyś podołamy temu zadaniu i po prostu zobaczycie nas tam razem gdzieś w jakimś utworze.
Jesteś mężatką i chciałem cię zawsze zadać to pytanie, jak udaje ci się godzić właśnie ten świat artystyczny z tym życiem takim prywatnym? To się w ogóle da, żeby to jakoś funkcjonowało?
Jak najbardziej się da i godzę te obydwa światy, bo nie chcę się zamykać, że tak powiem, na jedną rzecz w moim życiu, a drugą wykluczam, bo po prostu to nie ma sensu coś takiego.
Mhm.
Nie ma w ogóle bytu. Dla mnie jest ważne to, ważne jest to, żeby no te obowiązki wszystkie, to ten, jak to powiedzieć, te pierwsze życie, te jedno życie ogarniać, ale też tą drugą moją pasję i te drugie moje zainteresowania, więc ja łączę te obydwa światy i absolutnie nic nie stoi mi na przeszkodzie.
Wiesz czemu ci zadałem to Mhm.
I więc dlatego też to mówię, bo niektórzy mogą tak myśleć, że jeżeli jestem Romką, to dla mnie coś jest niemożliwe, albo że ja się zamykam na pewien ten świat kultury, show biznesu, że tak powiem, jakiejś tam kariery, czy to plastycznej, czy tam muzycznej, artystycznej. Jeżeli ktoś czegoś chce, to moim zdaniem wszystko jest możliwe do osiągnięcia, tylko po prostu człowiek musi chcieć i się nie zamykać przede wszystkim.
Zadałem ci to pytanie dlatego, że czasami celebryci czy celebrytki, chociaż ja wiem, że tobie daleko, żeby się samej tak oceniać, no jak już osiągają jakiś poziom, prawda, to po prostu już nie gotują, tak, idą na obiad.
No właśnie.
Jeżeli chodzi o dom, no to już ktoś się zajmuje tym domem, a nie oni, tak? Jakby właśnie chciałem pokazać taką normalną Julkę, wiesz, która po prostu jest normalnym człowiekiem, który normalnie funkcjonuje.
Mhm.
Tak na zakończenie, jakbyś miała to swoje życie dotychczasowe podsumować, co byś powiedziała, bo to zadałem ci już takie podobne pytanie właśnie rok temu.
Dokładnie.
Co byś powiedziała tym młodym ludziom, którzy właśnie mają marzenia, mają ambicje, chcą śpiewać, chcą robić cokolwiek, a boją się przekroczyć tą granicę, wiesz, bo może się nie uda, bo jak mnie ocenią, jak to będzie i tak dalej.
Tak.
Co byś im powiedziała? Jak byś ich zmotywowała, tak?
Co bym powiedziała? Myślę, że to będzie podobna wypowiedź, co moja poprzedniejsza, bo moje zdanie się nie zmienia w tej kwestii. Powiedziałabym tyle. Nie poddawajcie się, nie zważajcie na jakiekolwiek kłody, które ktoś wam podrzuci pod nogi. Pomimo to, że w życiu napotkacie się na jakieś problemy albo na jakieś ciężkie sytuacje, pamiętajcie, że zawsze po burzy wychodzi słońce i to od was zależy, jakie będzie wasze życie, co chcecie w życiu robić, jak to wszystko poprowadzicie. Więc nie poddawać się, spełniać marzenia, być sobą przede wszystkim. I jeszcze taką jedną rzecz powiem, żeby nie przejmować się absolutnie zdaniem innych, jeżeli ktoś ma negatywną wypowiedź na nasz temat. Chyba że to byłby jakiś tam komentarz taki, który by nam pomógł. Ale jeżeli ktoś hejtuje nas, ktoś obraża nas, a my robimy coś, co kochamy albo jakąś naszą pasję, absolutnie na to nie można zważać, bo wiem, że w tych czasach młodzi ludzie szczególnie bardzo biorą sobie to do serca i gdzieś tam mogą się w sobie zamknąć. Także nie poddawać się, być pewnym siebie i przede wszystkim być sobą.
Właśnie słyszymy, że rozpoczął się ten festiwal, więc nie będę cię zatrzymywał.
Dokładnie, już tam zaraz będę musiała iść na scenę.
Uprzejmie ci dziękuję za tą wypowiedź. Życzę ci kolejnych sukcesów.
Ja również dziękuję. Do widzenia Państwu.
Hej.